Break Dash z e, piątki, Coil Jet, Rush Bike z ósemki, Magnet Beam z jedynki. A propos, czas na Magnet Beam tutorial. O, to Yellow Devil! <laughs> Magnet Beam nie jest bronią, ale jest potężnym narzędziem. <laughs> The tutorial guide! Nie było w siódemce Breakdasha. Nie było czegoś takiego w siódemce. Doktor Light miał to obsługiwać, ale był zbyt zajęty. Co więcej, Eggman ma już swoją własną strefę. I nie podobała mu się sugestia, żeby się e, przebrał za wrestlera na ten e, etap. Ale jestem pewien, że pamiętasz e, naukę, e, że pamiętasz, jak dowiedziałeś się, że w ogóle potrzebujesz Magnet Beama, żeby do mnie dotrzeć, więc się zgłosiłem.